Co się kurczę w ogóle stało? <clears throat> Właśnie ogarnąłem, że nie włączyłem nagrywania. Także <laughs> hej, witajcie, z tej strony Adek i witam was po 2,5 miesięcznej nieobecności. Standardowo brak czasu. W sumie to zacząłem grać 2 minuty temu, więc nic się tu nie wydarzyło. Jesteśmy w tym... Nie wiem, jak się nazywa ten poziom. Stopiony krater. Tak, ogólnie myślałem ostatnio, w co w sumie zagrać po takiej nieobecności mojej.
Spyro, pilnuj, by iskier twoja ważka miał się dobrze. Jeśli podupada na zdrowiu, podpiecz jakieś stworzonko jak ten ślimak pode mną, by uwolnić motyla.
Spoko, wiem. No i w sumie wybrałem Spyro, bo jednak zależy mi na tej serii, żeby ją dokończyć. Jeszcze jestem, mimo tego, że wiem, jak to będzie wyglądać później, te levele dalej, to i tak jestem bardzo ciekaw, jak będzie to w tej grafice wyglądać. Bo jednak trójka jest najlepszą częścią według mnie. Rzadko się zdarza, że ostatnia część, czy jakaś inna niż pierwsza jest lepsza od pierwszej. Ale tutaj akurat jest naj, naj, naj. I to nie było tak, że przez 2,5 miesiąca nie wrzucałem filmów. Tylko ja nawet przez 2,5 miesiąca w ogóle w nic nie grałem.
Masz, weź to jajo. Rozdawali je wczoraj wieczorem w klubie Tiki.
Kędzior. <laughs> Jak mój ziomal z roboty. Do domu. Otóż to jest jeden z tych poziomów, którego nie możemy ukończyć w 100%. Bo o, sierżant Lot on się nazywa. Sierżant Lot. Ale czemu jest podpisana czarownica? A, bo ona go więzi, w sensie ten typek, co deale z nim robimy. <clears throat> Musimy go wykupić, wtedy to będzie otwarte. Sierżant Lot, a jak on się nazywa po angielsku? Kapitan Bird. Kapitan Ptak w sumie. Tylko na PS1 w oryginale był taki błąd, że jak się skoczyło na tą szopkę, I się tutaj coś gdzieś weszło, to wtedy nam się odpaliła ta misja. Ale tutaj to nie działa. Albo byli tak, <laughs> albo mogli zrobić takiego remastera, że nawet z bugami, nie? Tu jest klucz. A zaczekajcie, aż dojdziemy do tego momentu w tym poziomie, który mi się najbardziej podoba. Kurde, jak stąd wyjść? O, tu jeszcze. A co on nam powie, jak już to zrobiliśmy?
Wygląda na to, że zostaliśmy...
A nie, coś innego mówi teraz.
Wygląda na to, że zostaliśmy sami. Ja stanę na czatach, ty zajmij się nosorogami.
Spoko. On jest kamieniem, to na niego ogień nie powinien działać. Ale działa. W ogóle on w oryginale był biały. Teraz idziemy do mojego ulubionego, tylko gdzie to było w ogóle? Tu jest bird. Ty gdzie to było? Taki teleport do krainy. Chyba że to w innym poziomie w ogóle było, a nie w tym. Tak sobie teraz myślę. Ty, no nie, no ale to chyba w tym było. Możliwe. Ile mamy procent tego poziomu? 37, no właśnie. Musi być gdzieś drugi, ale możliwe, że mi się pomyliło i to nie jest tutaj. Możliwe, ale niewykluczone. Lol. Czyżbym ja o czymś zapomniał? <clears throat> A jest chociaż pokazane, ile jaj tu się zdobywa? A jest. 6. Posągą głowy, to jest dodatkowe. U Birda. Ty, no niemożliwe. Nie ma gdzieś jakiegoś ukrytego przejścia? O, jest, dobra. Ślepy jestem. Jest.
Tutaj. Czekajcie, zejdę sobie na dół, później zapomnę. I teraz do góry z powrotem.
W samą porę, Spyro! Przez te wrota właśnie przebiegło dwóch złodziei jaj. W sumie to zapłacili mi, żebym nie zdradził ich kryjówki, ale to nieistotne. Pozwolę ci przejść przez bramę, żebyś mógł ich dopaść oczywiście za drobną opłatą.
300, spoko.
Dziękuję, Spyro! Powodzenia w łapaniu tych podłych rzezimieszków!
I tego poziomu szukałem. To jest mój ulubiony poziom. Znaczy z tych wczesnych, nie?
Jesteś smokiem poszukującym smoczych jaj? Akurat widziałem dziwnego osobnika trzymającego jedno z nich. O, tam!
Najpierw sobie wyczyszczę teren. Ogólnie najbardziej mi się podoba uganianie się za tymi złodziejaszkami. Bo chociaż w pierwszej części były też takie platformy, które nas napędzały. Czy w dwójce? Nie, w jedynce były. Tak, były w jedynce, no. Kojarzę. Ale tutaj są jakby dwa rodzaje chyba tego. O lol, tutaj to tak wygląda. I co, domyśliliście się, że to trzeba rozwalić? W oryginale to było tak, że po prostu ściana była taka sama jak te tutaj dookoła, tylko był taki X na środku, taki czerwony. Nie świecił się, po prostu był czerwony. Wyglądał po prostu jak zaznaczony, tak. Bardzo to było widać. Mi się podoba też ta muzyka w tle. Ogólnie w oryginale ciężko było dostrzec ich twarze, ale tutaj to widać. Akurat gdzieś zwiał. Ja ogólnie zawsze się zastanawiałem, jak to rozwalić. Bo nie ma też ni bomby, nic. Ale już to rozkminiłem. A nie, teraz tego nie rozwalę. Muszę złapać tego pierwszego stworka, żeby strzałki się aktywowały.
Hej, patrz! Jeszcze jeden! Był naprawdę szybki. Może złapiesz go, jeśli uruchomię turbonapęd.
Mhm. No i turbonapęd, to strzałki teraz migają. I ten turbonapęd umożliwi nam rozwalenie tej skrzyni z diaksami. O, tu się wszystkie naraz zebrały, a w oryginale się to pękało i trzeba było zbierać później. Dobra, teraz trochę szybciej będzie. Lol, to się rozpędza. Bo na początku było wolniej i to był taki jakby syczenie, taki ogień. Jakby były różne poziomy tej prędkości. W oryginale od razu był jeden. Lol, ale łatwo było. Strasznie łatwo. Ułatwili to. Ja to chyba godzinami latałem za nim na oryginale. Dobra, gdzie to jest diaks? Wiem, że to jest jeszcze diaks. Na górze chyba zostawiłem. Tutaj. A jak? I zawsze wracałem tak. Nie działa? Nie działa? Stój. Nie, jakoś inaczej to było. Wow, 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 wow. Tam gdzieś jest diament. Jest. A to już chyba pokazuje mi tego birda. Bo ta... No dobra, wracamy.
Albo może nie. Może sobie to podzielę i wszystko na spokojnie. Dobrze, także to był stopiony krater. Nie zrobiliśmy go całego, ponieważ musimy uratować tego. Jak on miał? Sierżant? Nie wiem, po angielsku kapitan Bird. I wtedy będziemy mogli ukończyć ten poziom w 100%. Na razie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrybowaniu kanału. Dzięki jeszcze raz i widzimy się w następnym odcinku. Hej!